W roku 1948 rosyjski geolog Dittmar, badając masyw muruński na granicy obwodu irkuckiego i czytyńskiego nad rzeką Czarą, zauważył ładną, fioletowo-szarą skałę i zidentyfikował ją jako łupek kumingtonitowy. W roku 1974 inny rosyjski geolog Rogow ponownie znalazł skałę odkrytą przez Dittmara i zachwycony jej jedwabistym połyskiem podarował fragment swojej żonie, która też była geologiem i postanowiła okaz zbadać. Po bardzo szczegółowych i długotrwałych analizach okazało się, że jest to nowy, nieznany dotąd, o bardzo skomplikowanym składzie minerał. Odkrycie to potwierdziła specjalna komisja do spraw badań minerałów w Moskwie, a w roku 1977 Komisja Nowych Minerałów przy Międzynarodowym Stowarzyszeniu Mineralogicznym IMA nadała nazwę nowemu minerałowi czaroit od rosyjskiej rzeki Czara, będącej lewym dopływem Leny, nad którą odkryto minerał. Czaroit to jeden z najbardziej zagadkowych minerałów na świecie. To minerał z gromady krzemianów. Należy do minerałów rzadkich i występuje tylko w jednym miejscu na świecie. Jest minerałem o zagadkowej strukturze między krzemianami warstwowymi a wstęgowymi i bardzo zmiennym składzie chemicznym. Jego skład chemiczny nie jest do końca znany. Co jakiś czas odnajduje się w nim inne pierwiastki mające mniejsze lub większe znaczenie w jego strukturze. Podawany w literaturze wzór chemiczny czaroitu nie jest wzorem w 100% dokładnym. Podobnie jak i barwa czaroitu nie jest do końca wyjaśniona. Fioletowo-liliowa w różnych odcieniach, jak na przykład fiołkowo-ametystowa. Bywa także biało-szary, złotawy, brunatny. Przeważnie wykazuje obecność nieregularnych barwnych plam białych, brunatno-pomarańczowych, brunatnych, żółtych, szarych i czarnych. Jedynym stwierdzonym miejscem występowania tego minerału jest dorzecze rzeki Czary we wschodniej Syberii, gdzie odnaleziono go po raz pierwszy. Spotykany jest tam na obszarze o powierzchni około 10 km2. Według wierzeń ezoterycznych czaroit jest kamieniem transformacji. Koi negatywne uczucia i wyzwala wyłącznie korzystne emocje. To kamień magów i szamanów. Przede wszystkim dlatego, że chroni i uwalnia od negatywnych energii.
Czaroit to kamień, który czaruje nie tylko swoim pięknym wyglądem i tajemnicą, ale wykazuje także pozytywne działanie na zdrowie i psychikę człowieka. Nazywany jest kamieniem akceptacji i zrozumienia. To dlatego, że przypisuje mu się zdolność pokonywania zaburzeń lękowych. Oczyszcza umysł i serce z negatywnych emocji i nastawienia, dzięki czemu otwiera je na miłość, altruizm i zrozumienie. Z jego mocy chętnie korzystają uzdrowiciele, a także pasjonaci świata magii i rytuałów, gdyż posiada właściwości ochronne. Czaroit pomaga w przyswojeniu wyższych energii i ugruntowaniu ich w życiu codziennym, w rozwijaniu się w każdym ziemskim znaczeniu tego słowa. W naturalny sposób pokazuje, jakie są nasze życiowe cele i wspiera nas w ich realizacji. Pomaga odnaleźć naszą ścieżkę rozwoju duchowego, przypomina o dyscyplinie, ochrania, a w razie potrzeby przypomina o naszej prawdziwej naturze. Czaroit jest kamieniem wibracji fioletowego płomienia, czyli oczyszczania duszy i ciała, radykalnej transformacji teraźniejszości oraz zmiany przeznaczenia na takie, które jest zgodne z planem Bożym. Podnosi i oczyszcza wibrację osoby, która go przywołuje, roztaczając przy tym swe działanie na wielki krąg zdarzeń wokół niej. Jest to wibracja, która wprowadza w życie plan wyższy, ostateczny, działa jak dekret, rozwiązujący wszystkie plany i zobowiązania sprzeczne z realizacją planu ostatecznego. Wszystko, cokolwiek mogłoby cię w realizacji tego planu zatrzymać, zostaje albo przetransformowane, albo wypalone. Czaroit chroni nas na poziomie eterycznym i energetycznym. Rozpuszcza też wszystko, co nie jest bezwarunkową miłością. Powoduje, że z naszego umysłu i z naszych oczu znikają iluzje, nieuzasadnione wątpliwości, strachy i negatywizm. Pomaga w przezwyciężeniu wszelkich lęków. Strachów, których jesteśmy świadomi, a także tych, które są skrzętnie ukrywane przez naszą podświadomość. Energia tego kamienia przekształca strach w twórczy sposób, tak abyś mógł korzystać z doświadczeń swojej przeszłości zamiast ciągłego powtarzania wciąż tych samych błędów. Czyli to, co było dotąd barierą, teraz może stać się kluczem do nowej przyszłości, nowej rzeczywistości. Czasem przezwyciężenie takiego strachu będzie wymagało naszej świadomej ingerencji i naszego działania lub przynajmniej zrozumienia. Czaroit pomoże ci spojrzeć na świat oczami duszy i będzie to jego największy dar.
Czaroit o brązowym lub bordowo-szarym odcieniu może nam pomóc w zakończeniu emocjonalnych traum i ran, których korzenie sięgają wiele wcieleń wstecz. Kamień ten jest nauczycielem, który pomoże przetransformować zadawnione urazy, a z barier i przeszkód stworzyć źródło mądrości, a nie źródło cierpień, jak to było do tej pory. Żal, poczucie krzywdy czy emocjonalne traumy mogły być do tej pory dla ciebie przeszkodą w realizacji twoich celów życiowych, twojej misji. Szczególnie jeśli miałeś do tej pory wrażenie, że coś ciągle stoi na drodze, że jakoś nie możesz wziąć się za te sprawy, które czujesz, że są twoim przeznaczeniem. Pracując z czaroitem możesz zakończyć poczucie krzywdy oraz poczucie niskiej wartości, które było twoim wrogiem. Zamiast tego będziesz w stanie stać się dla innych źródłem inspiracji i przykładem do naśladowania. Energia czaroitu sięga do wspomnień i wydarzeń z przeszłości i identyfikuje nasze zapomniane lub nieodkryte talenty, mocne strony i ukryte umiejętności. Przekazuje informacje o nich naszej świadomości i aktywuje połączenie z nimi. Czasem w grę wchodzą nawet talenty z poprzedniego życia lub innych wymiarów. Mogą to być talenty, z których nigdy nie zdawałeś sobie sprawy. Talenty i umiejętności z poprzednich wcieleń nie są stracone, nie są zapomniane. Jeśli chcesz, a świadoma decyzja jest tu ważna, możesz z nich korzystać i możesz je rozwijać. Możesz ich używać w służbie światu, pamiętając jednak, by samemu być szczęśliwym i usatysfakcjonowanym. Wyjdź z cienia i oświetlaj drogę innym. Praca z tym kamieniem i noszenie go może przyczynić się do zwiększenia ilości tak zwanych pozytywnych zbiegów okoliczności. Niektórzy twierdzą, że kamień ten działa jak talizman, przyciągając same szczęśliwe wydarzenia. W kwestii zdrowia minerał ten wykazuje również działanie regeneracyjne na wątrobę, serce, nerki, trzustkę i układ trawienny. Wspomaga układ krążenia, utrzymując prawidłowe ciśnienie. Wskazuje się również na jego właściwości dodające energii i motywujące do działania. Noszenie przy sobie czaroitu w surowej postaci jako element biżuterii bądź nawet posiadanie go w domu wprowadza harmonię. Warto dodać, że czaroit jest cenniejszy niż złoto ze względu na bardzo małe i powoli wyczerpujące się złoża znajdujące się w jednym miejscu na Ziemi.
W medycynie niekonwencjonalnej stosowany jest do leczenia chorób nerek i wątroby, a także niwelowania stanów depresyjnych. Wspomaga przemianę materii i odtruwanie, wycisza i uspokaja organizm. Zwiększa wytrzymałość na ból, wspiera głęboki, spokojny sen. Jest polecany przy rozpoczynaniu kariery, gdyż wzmacnia energię osobistą, ugruntowuje drogę dla duchowego rozwoju w nowych dziedzinach i dodaje pewności siebie w działaniach. Budzi bezwarunkową miłość własną. Astrologicznie przypisywany jest osobom spod znaku Bliźniąt, Panny, Skorpiona i Strzelca. Jak oczyszczać czaroit? Oczyszczanie czaroitu nie jest łatwe. Polega na umieszczeniu go w popiele z gasnącego ognia. Nie wolno jednak wkładać go do gorącego żaru. Oczyszczanie czaroitu wodą nie jest zbyt skuteczne, podobnie jak kąpiel słoneczna i błotna. Pamiętaj, kamienie nie leczą, ale są bardzo pomocne przy leczeniu chorób.